No, ale to wiesz, trzeba było reset zarzucić, nie?
No.
Czasami trzeba.
Czasem taka jest właśnie sprawa, nie? Co, lecimy?
Ta, lecimy. Premiera.
Dobra, premierę robimy.
Co tam u mnie? Raz, dwa, trzy.
4, 5, 6.
2, 0, 2, 4.
7, 8, 9.
Tego miało nie być.
No nie. No nie. Ale.
Ale wiecie, jest taka opcja.
Wiecie. Jest.
Że piszecie do ludzi, pytacie, co u mnie słychać.
Pytacie,
To wam kurwa powiem.
Powiem wam teraz.
Wiesz, co u mnie słychać? Ej.
Yo, właśnie to.
Coś mi w mózgu nie styka.
Nie.
Styki mi się palą, kurwa, po narkotykach, ej. Głowa poryta. Do tego stopnia, że jak pali mi się grunt, leję oliwy do ognia i chuj. Planuję tu sam zostać. Znów w moich oczach to jest jedyna opcja. Cóż, walka z wiatrakami, made in Polska. Wiesz, jak smakuje porażka? Suka jest gorzka. 1 stycznia ja piszę do ziomka. Chcę pozamykać sprawy, choć ta prawda niewygodna. Podpis pod tymi słowami to mój autograf. Serce czarne mam jak węgiel, zabrałem je ze Śląska. Maluję obraz w głowie. Tu brakuje obrad, człowiek. Ja markuję jak Kurt Cobain. I kurwa żałuję, że to robię, robię. Słowo po słowie wypływa z mych ust, ze świadomością, że tu urażę mistrzów. Każdy z osobna, możecie iść w pizdu, nie będę stał z wami, kurwy na winklu. Słowo po słowie wypływa z mych ust, ze świadomością, że tu urażę mistrzów. Każdy z osobna, możecie iść w pizdu, nie będę stał z wami, kurwy na winklu. Ja chcę zostać sam, bo mam dość ściemy. Pierdolę ten fałsz, co płynie ze sceny. Jak Ku Klux Klan, na czarno tantiemy. Latają na prądzie, jakbyś im podpiął klemy. Ej, nie czułem tremy, wchodząc na scenę pierwszy raz. Nawet przez chwilę tu nie pomyślałem, że to mój czas. Podziemni raperzy, każdy to chwast jak mainstream. Zaoraj to na raz, ej. Moja kobieta nie wie w sumie, o co chodzi. Ślubu tu jeszcze nie ma, a ja chciałbym się rozwodzić. Ona tu nie do końca w sumie mnie rozumie. Glow up, to jedyny jest mój argument. Yo, serce mi kurwy obrosło lodem. Dusza czarna jest jak Hades, no i otoczona chłodem. Choć nie wierzę w Boga, traktuj to jako spowiedź. Zlep moje wersy w całość, otrzymasz życia powieść. Otrzymasz życia powieść, ej, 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 to jest życia powieść, życia powieść, ej, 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 ej. EKO ES 2024, EKO ES, WLS, nabicie, szmato, szmato, Szczecin, lecimy, prawda boli i boleć będzie zawsze. EKO ES, WLS, pozdrowionka.
No. <laughs>
Ole, to dobre jest, ty!
Dobry, nie? Kurwa, te, nie.
Fajnie to się wszystko zlało tak.
No.
Wszystko dobrze zrobione, bo takie numery no, na spontanie robione są najlepsze, nie?
Dobre miecho jest. No takie najwięcej mają energii.
Jak masz ten taki strzał i zastrzyk, że chcesz zrobić i zaczniesz to robić, to od razu siądzie, będzie grubo, nie?
No, no, no. Wykorzystujesz moment, no. Na impulsie, nie?
Wow, ale bomba, nie?
No.